Cześć, nazywam się Monika i chciałabym Cię zachęcić do korzystania z Fiszkoteki. E, aplikację mam od ponad roku, roku i w tym momencie już e, mam nauczonych około dwóch tysięcy nowych słówek po angielsku, bo angielskiego właśnie się uczę w Fiszkotece. E, I chciałabym Ci powiedzieć, gdzie te fiszki, gdzie te słówka rzeczywiście się przydają. Mi one przydają się przy czytaniu książek, ponieważ stwierdziłam, z- zaczęłam czytać książki po angielsku w oryginale. Najfajniejsze są takie książki, gdzie p- z boczku masz wymienione mm, słówka i nie musisz sięgać do słownika. Oprócz tego super przydają się przy oglądaniu seriali i filmów. Nawet jeżeli nie jesteś w stanie obejrzeć ym, filmu po angielsku, zawsze możesz sobie włączyć napisy i już oglądanie jest łatwiejsze. Bardzo często zdarza się, że właśnie przy, oglądając filmy i seriale widzę, że te słówka, których zaczęłam się uczyć na przykład miesiąc temu, właśnie wpadły. E, oprócz tego super e, sprawdzają się fiszki w podróży. Ja dużo swojego czasu podróżowałam po Europie i po Azji i rzeczywiście ta nauka przynosiła efekty. E, także myślę, że to jest kolejny powód, dla którego fajnie by było zacząć em, korzystać z Fiszkoteki. Ostatnio też byłam wolontariuszem na Dworcu Centralnym w Warszawie i tam też porozumiewałam się po angielsku i świetnie te e, fiszki i te nowe słówka się sprawdziły, więc jeżeli tylko masz dziesięć piętnaście minut wolnego w ciągu dnia, a myślę, że każdy jest w stanie je wygospodarować, to zainstaluj sobie Fiszkotekę.